Głównym założeniem scenariusza Dzień z piłką nożną w programie Aktywna Szkoła z Ministerstwem Sportu i Turystyki oraz Polskim Związkiem Piłki Nożnej jest idea Zawodnik w centrum procesu. Idea ta mówi o tym, że chcielibyśmy, aby dziecko przychodzące na zajęcia przebywało w bezpiecznym, wspierającym środowisku, które pozwoli na to, żeby podnosić swoje umiejętności poprzez zabawę, daje przestrzeń do popełniania błędów, do wyciągania wniosków. No i to wszystko odbywa się w takiej atmosferze, że te dzieciaki bardzo chętnie będą przychodziły na kolejne zajęcia. Scenariusz skierowany jest do wszystkich, czyli nauczycieli, instruktorów, trenerów, animatorów, no i przede wszystkim dla dzieciaków, które w tych zajęciach będą uczestniczyć i miejmy nadzieję, że będą czerpać z tego wielką radość. Scenariusz zawiera ćwiczenia podzielone na określone stacje. Ideą naszą było to, żeby podejść do zawodnika w sposób holistyczny, żeby podnosić i rozwijać jego umiejętności nie tylko od strony piłkarskiej, czyli technika, taktyka, ale przede wszystkim od strony społecznej, czyli integracja, współpraca, ale także od strony mentalnej, ponieważ dużo ćwiczeń jest w formie rywalizacji, która napędza dzieciaki do aktywności, do jeszcze większego zaangażowania. Bardzo ważne są dla nas sprawy dotyczące motoryki i takiego rozwoju motorycznego dzieciaków, bo wiemy, że większość z nich spędza bardzo długi czas w domu, przed komputerem, w szkole, w pozycji siedzącej, więc zależy nam na tym, żeby tutaj jakoś bardziej aktywować te dzieci do ruchu. Ze scenariusza warto korzystać dlatego, że rozwija dzieci holistycznie. Warto z niego korzystać, ponieważ jest prosty, nie wymaga dużo czasu na przygotowanie, na rozstawienie, na przeprowadzenie. Ćwiczenia są proste, łatwo je wytłumaczyć dzieciakom, no i też dzieci łatwo się do nich adaptują.